Cześć misioki, witam Was wszystkich. Przyszedłem dzisiaj nad swoje oczko z pyszną kukurydzą. Mam zamiar podzielić się z moimi karpikami, bo one też ją strasznie lubią. Zaraz będą barłożyć. Spaliła mi się pompeczka w moim skimmerze, który sobie tu wybudowałem. I ta woda, tak jak kiedyś Wam mówiłem, ona tak naokoło zasuwa, naokoło, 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 tu wpływa i tu takim strumyczkiem, o, takim strumyczkiem tutaj ciśnie z powrotem, z powrotem w tych moich gąszczach i wypływa w tym miejscu. Bardzo ładnie rotuje i przez te siatki zatrzymuje większość syfów. No i wiecie, popracowała mi ta pompeczka, no miała bodajże 3,5 tysiąca litrów na godzinę. Popracowała mi tylko rok. Przy moim szczęściu oczywiście posiałem gdzieś paragon, bo zawsze mam w nosie, gdzie je trzymam, no ale teraz to już trzymam w pudełkach, pilnuję, bo nagminnie się te rzeczy psują. No i powiem wam tak, w pierwszym momencie chciałem kupić zaraz biegiem drugą, ale potem mówię, halo, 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 halo. 360 zł, rok czasu popracowała pompka. Patrzyłem sobie teraz na necie, na część waszych filmów i coraz więcej ludzi skarży się, że te pompy padają w bardzo szybkim tempie. No, oczywiście idą do serwisu, jest gwarancja, bla, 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 nie? Ale 2 miesiące wyjęte z życia. No nie każdy chce czekać półtora miesiąca, aż mu pompkę przyślą lub nie przyślą, co mu powiedzą. No i tak sobie pomyślałem, spróbuję tym razem z Chińczykiem. Kupiłem Chinola. Potem wam pokażę pudełko jakiego. W każdym razie taką pompkę, która ma 2,5 tysiąca litrów za 108 zł. Też brushless, bezszczotkowy silniczek. Zobaczymy. Zobaczymy, ile popracuje. Bo może, słuchajcie, ona też spokojnie rok przepracuje. No a za te pieniążki, co dałem za Aquanową, to będę mógł kupić 3 takie pompki bynajmniej. I jeszcze mi zostanie 60 zł na pokarm dla rybek. Także się wystudziłem na razie. Mam jeszcze drugą akwanową, którą mam wpuszczoną tu na dno, do głównej filtracji. To jest duża, ona tam ma chyba 6,5 tysiąca litrów na godzinę. Ona dzięki Bogu jeszcze pracuje. No i mam nadzieję, że popracuje chociaż 2 lata, bo to są drogie pompki, słuchajcie.
I będziemy widzieć, co to z tego będzie. Natomiast jeśli chodzi o rybki, słuchajcie, to jest bomba. Na razie odpukać zdrowe, szczęśliwe, ciągle głodne. Cały czas im tutaj coś dobrego przynoszę. Karmię ogólnie karmą Allegry. Nie jest to, że tak powiem, jakaś reklama. No, po prostu chcę się z wami tym podzielić, czym karmię. Powiem wam, dobra karma, naprawdę dobra. Ma mnóstwo różnych mikroelementów. Probiotyki są też w tej karmie. Jest bardzo dużo białka, ryba bardzo ładnie rośnie. Powiem wam, zdrowo na tym wygląda. No, dobra karma. Jedna wada, no nie jest tania. No ale jak coś jest dobre, to też nie jest tanie. Choć nie zawsze, nie? No, w każdym razie przyniosłem trochę tej mojej kukurydzy i takie tutaj rozpieszczam. Trochę rzucę Allegry, trochę rzucę kukurydzy. One sobie tutaj wcinają. Może wam troszkę powiększę, nie wiem. Trochę woda lustruje, więc nie za bardzo widać, co się dzieje. Ale rybeczki tu szaleją, powiem wam. Na ekranie to najlepiej widać te białe i czerwone, tych szarych słabiej. Bardzo ładnie mi pociągnęła lilia. Słuchajcie, tak pięknie mi w tym roku strzeliła. Pochwalę się wam. Jestem nią zachwycony. Powiem wam tak, dopóki miałem je osadzone na dnie, rosły słabo. I wziąłem, słuchajcie, skrzynkę plastikową po warzywach. Dałem ziemi ogrodowej. Na dno dałem chyba z 15 zerwanych pokrzyw. Te pokrzywy tam sobie przegniją. W tym zasadziłem rośliny, z góry poukładałem kamienie, żeby karp